Juhu!
Guciu, czy to ty? Co się dzieje?
Mam dobre wieści.
Postanowiłeś wcześniej wstać?
Tak, ale tylko dzisiaj. Właśnie zgłosiłem nas do udziału w turnieju Propolis.
Co?
No wiesz, ten wielki bieg po łące. Tak, zapisałem nas wspaniale, prawda?
Masz na myśli ten bieg wymagający odporności, szybkości oraz inteligencji?
Tak, z twoją inteligencją i moją niezwykłą sprawnością fizyczną na pewno damy radę.
A, y...
Już widzę minę sędziego Woska, kiedy zdobędę trofeum. Nagroda to flakonik miodu różanego. Mm, mm. O co chodzi? Sądzisz, że nie jestem dość dobry?
Ależ nie! Jestem pewna, że wygrasz. O, i wiesz co? Od razu zaczniemy trenować.
Trenować? Żartujesz. <laughs> Widząc, jak świetnie idzie mi w rugby, zamierzam odpoczywać do jutrzejszego poranka.
Co zrobiłaś?
Przekonałam Gucia, że jest mistrzem sportu.
Ale po co?
By dodać mu pewności siebie i udało mi się.
Ach, no to w porządku.
Nie, nie jest w porządku, bo teraz Gucio chce wziąć udział w turnieju Propolis i na pewno przegra, a to go załamie.
Moja droga Maju, jest na to sposób.
Powiedzieć mu prawdę?
Mhm.
Ach, byłam pewna, że to powiesz. Hej, Guciu, jesteś gotowy?
Gotowy? Nie spałem całą noc, bo myślałem o nagrodzie.
Świetnie, ale najpierw chciałabym coś powiedzieć.
Ja pierwszy. Jesteś najlepszą przyjaciółką pod słońcem.
A,
Tak, dzięki tobie jestem jak całkiem nowy owad, który chce się uczyć i udowodnić sędziemu, że może być najlepszym uczniem w klasie.
wiesz, to... to świetnie!
A co chciałaś mi powiedzieć?
A nic, na pewno wygramy.
Jasne, wygramy!
Aha, widzę, że nasi młodzi zawodnicy już są gotowi do biegu. To wasze mapy. Musicie znaleźć trzy fanty i przynieść je tutaj do punktu startowego. Kto pierwszy, ten lepszy. Żeby było jasne, nie będzie nagrody dla pszczoły, która przyleci ostatnia. Mam nadzieję, że wszyscy zrozumieli. Wszyscy gotowi? A więc rozpoczynamy wyścig Propolis.